Cześć, z tej strony Bart z kanału Tosty Team. Dzisiaj mam dla Was kolejny kalendarz adwentowy, tym razem dla mężczyzn, a oto on. Kalendarz Parkside kosztował 19,99 €, czyli jakoś tak 90 zł. Link do kalendarza znajdziecie w opisie filmu. Jest to kalendarz z narzędziami, więc fajny, męski i na pewno się przyda. Jeżeli chodzi o grafikę z przodu, są narzędzia i widać stół, na którym można tworzyć prezenty, więc na plus. Tył nie zdradza zawartości. Podwójny plus. Ładnie zapakowane, fajne. Ja na pewno bym się cieszył z tego prezentu. Zresztą już się cieszę, kiedy mam go otworzyć, bo przydadzą mi się kolejne narzędzia. Kalendarz na pewno każdemu przyda się w domu, więc przejdźmy do otwarcia. Cześć, witajcie z bliska. Mam swój magiczny dinksik i możemy zaczynać od numeru 1, który mamy tu. Jakoś to tutaj otworzymy. O proszę. A to takie duże chyba będzie, nie? Nie. Okej. To chodź tutaj. O, tak się otwiera. Zobaczcie. Na dwie strony. Pierwsze okieneczko. Zobaczcie, jakie wielkie pudełeczko. Super. Będzie można wszystko od razu powkładać do środka. Nie będzie się walało. Więc może odłożymy sobie to na boczek. Super. Numerek 2 mamy tutaj. Więc otwieramy. No chodź tutaj. Ale ciężko się otwiera. Hop. W numerze 2 mamy końcówkę nasadową, jedenastkę. Numer 3. Okienka bardzo mocno trzymią. O proszę. Nawet mamy dwa bity. Mamy dwa bity. W końcu jest 38 części. Kalendarz jest bardzo mocno zrobiony. Wytrzymały. Nasadówka dziewiąteczka. Okienka bardzo mocno trzymają, ale jedziemy od teraz kolejny numerek, piąteczka. Zobaczcie, cyk, cyk. Nasadówka dwunastka. Fajnie wykonana. Numer 6. O proszę, jakie fajne. Jest to przedłużenie do nasadówek, jakby było za krótkie. Numer 7. Jest to dziesiąteczka, nasadówka. Całkiem fajna. Numer 8 spróbujemy bez dinksa. O, też idzie. O. Jest to przedłużka do bitów. Dobrze nadaje się na wkrętarkę. Numer 9. O, proszę. Dwa krzyżakowe. Bardzo przydatne. Numer 10.
O, cyk, cyk. Kolejne dwa bity. Mam nadzieję, że będą wytrzymałe. Numer 11. Super kalendarz. Mamy teraz dwa płaskie, więc pewnie 1 i 2. Numer 12. Są to dwa torksy. Też przydatne. Numer 13 mamy w narożniku. Krzyżakowe bity. Tych nigdy nie za dużo. Numer 14. Jest to fajna przejściówka z takiego O na takie O. Czyli inaczej mówiąc, można zakładać bity, a z tej strony klucze nasadowe. Numer 15. Hop. Są to dwa małe torksy przedłużane. Przydatne. Numer 16. Dwa małe ala impulsy. Numer 17. Nasadówka ósemka, również popularna. 18. No, cyk, cyk. Dwa impulsy przedłużane, płaskie. Numer 19. O, chodź tutaj. Mała nasadówka, numer 6. Numer 20. Chodź no tutaj, cyk. Kolejne dwa bity. Tym razem są to torksy. Numer 21 mamy obok. O, cyk. Ostatnia nasadówka. Teraz numer 7, bo ta jeszcze brakuje. Numer 22. Cyk i cyk. Kolejne dwa bity krzyżakowe. Przydatne. Numer 23. Są to przedłużone bity krzyżakowe. Sztuk dwie. Numer 24. O proszę. Chodź tutaj. O.
Zobaczcie, jaki fajny klucz, wielofunkcyjny. Można go używać jako śrubokręt z bitami oraz w tę stronę i zakładać klucze nasadowe jako normalny klucz. I pewnie jest grzechotka. To jest super, super akcja. Nie wiem do czego... A, tutaj się coś zwalnia. O, i zobaczcie. I teraz możemy go używać w tę stronę. Prawie jak korkociąg. Bardzo przydatny. Cieszę się z tego klucza. Chyba bardziej niż z całego zestawu. Podoba mi się. Parkside się postarał. Doszliśmy do końca kalendarza. Kalendarz kosztował 19,99€ i link dostaniecie w opisie filmu. To jest cała zawartość, która znalazła się w kalendarzu. Czyli taka fajna podręczna skrzyneczka z różnymi bitami i naprawdę przydatna, nawet do użytku domowego. Mega się z niej cieszę. Dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym myślicie. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!